Nadeszła ta chwila, kiedy znowu zaglądamy do worka z prezentami od Epic Games na platformie Fab. Co dwa tygodnie rozdają oni trzy materiały, modele, tekstury lub systemy ze swojego sklepu całkowicie za darmo. A my możemy to wziąć i tworzyć na tym gry. Także fajna i opłacalna sprawa. Tym razem mamy zestawienie, które zadowoli praktycznie każdego. Od fanów stylizowanych platformówek, przez programistów szukających gotowych systemów, aż po grafików czy game designerów celujących w fotorealizm. Pamiętaj, że linki do pobrania wraz z instrukcją znajdziesz w opisie, ale masz ograniczony czas na przypisanie ich do swojego konta. Musisz to zrobić maksymalnie do dwudziestego czwartego lutego. Dobra, nie traćmy czasu i lećmy z listą. Na pierwszy ogień idzie taka scena do platformówki trzy D. Jeżeli tworzysz gry mobilne, prototypujesz albo po prostu kochasz stylistykę low poly, to jest to coś, co na pewno Ciebie zainteresuje. Dostajemy tutaj równe sto asetów utrzymanych w klimacie podziemnych lochów. Co znajdziemy w środku? Wszystko, czego potrzebujesz do zbudowania kompletnego poziomu. Kamienne platformy, pułapki takie jak obracające się młoty czy doły z kolcami, a także masę znajdziek, monety, korony, klucze i diamenty. Technicznie działa to bardzo sprawnie, co jest w sumie dosyć częste przy modelach low poly. Cała paczka to tylko osiemdziesiąt tysięcy trójkątów, a modele korzystają tylko z dwóch tekstur i sześciu materiałów, co oznacza, że twoja gra będzie śmigać nawet na starszych telefonach. Wielkim plusem jest kompatybilność. Twórcy zadbali o pliki F B X, O B J, G L T F, a nawet formaty do Blendera czy Mai. Poza tym odpalisz to też w Unrealu od wersji cztery kropka dwadzieścia, w Unity dwa tysiące dwadzieścia jeden, a nawet w U E F N, czyli Unreal Editor for Fortnite. Teraz coś dla tych, którzy tworzą współczesne R P G albo jakieś symulatory życia. Oto Advanced Phone System. To nie jest taki zwykły model trzy D telefonu. To w pełni funkcjonalny system oparty na piętnastu blueprintach, który posiada pełną replikację sieciową. Oznacza to, że działa to również w trybie multiplayer, jeżeli twoja gra oczywiście wspiera grę sieciową. Mamy tu działający system wiadomości, aplikację bankową, sklep, galerię zdjęć, latarkę, a nawet wideorozmowy, zarówno z innymi graczami, jak i z N P C-tami. Jest też system dialogowy oparty na nodach, więc możesz tworzyć skomplikowane interakcje fabularne w całkiem prosty sposób. Asset wymaga Unreal Engine w wersji od pięć jeden w górę i korzysta z wtyczki Web Browser. Jeżeli robisz grę w stylu G T A na Unrealu, to ten asset zaoszczędzi ci tygodni, jeśli nie miesięcy programowania. A na deser, tak jak obiecywałem, mamy coś dla fanów realizmu. To zestaw czterdziestu ośmiu modularnych elementów murów stworzony z myślą o next-genowych grach. Mówimy tu o teksturach w rozdzielczości cztery K i pełnym wsparciu technologii Nanite w Unreal Engine pięć. Słowo klucz tutaj to kitbash. Elementy te są zaprojektowane tak, aby do siebie pasowały co pięć i dziesięć centymetrów, co sprawia, że budowanie wielkich zamków czy fortyfikacji jest szybkie i precyzyjne. Siatka modeli to czysta topologia oparta na kładach, co nie jest tak częste w darmowych paczkach modeli. Dzięki temu modele nadają się nie tylko do gier, ale i do renderów architektonicznych czy filmów i animacji. Uruchomisz to na Unreal Engine w wersji pięć kropka pięć, ale też w Blenderze. Dodatkowo dostajemy formaty G L B, F B X i O B J, także przenoszenie do innych programów powinno być w miarę proste.
Jak widzisz, ten rzut darmowych asetów jest wyjątkowo ciekawy. Mamy uniwersalny zestaw do platformówek, pełny system działającego telefonu i zacne fotorealistyczne, modularne środowisko. Linki do pobrania wszystkich trzech paczek znajdziesz oczywiście w opisie pod filmem. Nie czekaj zbyt długo i przypisz je do swojego konta, bo za chwilę wrócą do swojej standardowej ceny. Klasycznie daj znać w komentarzu, który z tych asetów przyda Ci się najbardziej. Dzięki za oglądanie, zostaw łapkę w górę dla zasięgów i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!